Maciek, jesteś tak błyskotliwy i inteligentny, że ładny być nie musisz.
Pole karne płonie. To polski rewolwerowiec, jego gole to naboje.
Witam. Dziś obejrzymy odcinek serialu Dlaczego ja, który bardzo intensywnie mi wysyłaliście, ale nie wiem do końca dlaczego.
W dzisiejszym odcinku.
Co ty robisz, człowieku?
Oj, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
Zamykaj te drzwi!
Wiecie, jak się czują te biedne, głodne dzieci w Afryce, kiedy odwiedza je Angelina Jolie? Bo ja już wiem. Zapraszam.
Toruń. Dzięki przeprowadzce do własnego domu z ogrodem spełniło się marzenie Tomasza Potepskiego i jego żony Izabeli.
Dariusz to tym razem Tomasz, bo scenarzysta wiedział, że ten koleś to ma. Potem włączyła się rumba i powstał Tomasz.
Nasze szczęście nie trwało długo.
A wszystko dlatego, że kiedy pewnego dnia 43-letni Tomasz pracuje w ogrodzie, w sąsiedztwie zauważa opalające się kobiety. Jego spojrzenie na chwilę się na nich zatrzymuje. To nie umyka uwadze sąsiadki Moniki Poleszczuk, która twierdzi, że mężczyzna podglądał ją i jej córkę Paulinę.
To jest językowe nadużycie, on ich nie podglądał. To tak jakby powiedzieć, że gepard podgląda antylopy. On po prostu w zgodzie ze swoim zwierzęcym instynktem drapieżnika moczył szmatę w chloroformie.
Ten incydent psuje mu opinię wśród sąsiadów.
One naprawdę myślały, że ja je podglądam. No, ja jeszcze próbowałem wyjaśnić całą tą sytuację, ale no już było za późno. Nic nie dały sobie wytłumaczyć. No, a potem wszyscy sąsiedzi zaczęli mnie uważać za podglądacza.
A teraz na chwilkę serio? Ja uwielbiam tego aktora, ale zastanawiam się, jak wyglądają jego castingi. Dzień dobry, panie Dariuszu. Nie mam na imię Dariusz, ale dzień dobry. Mam dziś dla pana rolę przykładnego ojca, który uwielbia odrabiać lekcje ze swoimi dziećmi. Może coś ostrzejszego? Andrzej, 43 lata, oszukał sklepikarkę na 20 zł. Michał ministrant to nie, seryjny zabójca hemoroidów też nie. Ja chcę być jak Hopkins w Milczeniu owiec, jak Ledger w Mrocznym Rycerzu, jak Szczęki w Szczękach. 43-letni Tomasz, zboczeniec, degenerat, podglądacz. Chyba kogoś dziś tu nie zabije?
Co tam było na ogrodzie? Co to za krzyki?
Jakie tam krzyki? Sąsiadkę spotkałem.
No, a co to ona ma coś ze słuchem, czy jak, że tak krzyczałeś?
Nie ma nic ze słuchem, bo była na końcu swojej posesji. Przecież po cichu nie będę do niej gadał, no.
A o czym w ogóle rozmawialiście?
Ogólnie się pytała, jak nam się tu mieszka, jak się zagospodarowaliśmy, o pogodzie.
Czyżby?
O pogodzie. Zaraz będzie padać. Jeden trup za drugim.
Wtedy miałem jeszcze nadzieję, że to wszystko rozejdzie się po kościach, no ale nie doceniałem mojej sąsiadki.
Dzień później. Gdy Tomasz myje samochód, zauważa, że Monika Poleszczuk wraca do domu. Mężczyzna wykorzystuje sytuację, by wyjaśnić wczorajsze nieporozumienie.
Wprawdzie nie ma pod ręką słuchawki prysznicowej, ale wąż ogrodowy to też nie zabawka. Tak czy siak każdy psychopata powinien mieć rozkład alejek w Leroy Merlin w jednym paluszku.
Tak naprawdę to boję się iść do tego ogrodu, bo przy takiej ładnej pogodzie to sąsiadka z córką będą się opalały, a ja nie chcę być znowu posądzony o podglądanie, no. Ale Iza nie dała mi zbyt dużego wyboru, no. Muszę iść.
43-latek idzie do ogrodu, ale stara się nie spoglądać w stronę posesji sąsiadów.
Posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc do sceny podglądającego Tomasza wybrali kawałek, przy którym Sandra Bullock mogła spokojnie wracać na ziemię w grawitacji.
Dziwnie wygląda, że boję się wyjść do własnego ogrodu, a jak pomyślę o sąsiadce, jak ona się tu zaraz pojawi i zacznie mnie oskarżać o podglądactwo, to...
A to co? Znowu pan jest tutaj? Znowu pan nas podgląda?
No,
Broń Boże, ja tylko dokuję Dragona. Ciekawe, co to by znaczyło w więzieniu, ale na samą myśl mnie boli.
przepraszam bardzo, to ja nie mogę być we własnym ogrodzie?
Mamo, to znowu on? No tak, znowu, no zobacz, znowu. No jak? Ciekawe, że akurat w tym momencie, kiedy my się opalamy, tak?
No, niech pani się uspokoi, ja nie chcę żadnych kłótni, no.
Ale ja się nie będę uspokajała, moja córka ma koszmary w nocy.
Żona prosi...
Moja córka ma koszmary w nocy, to jest Dlaczego ja czy Leaving Neverland. Mam tylko jedną rzecz do powiedzenia w sprawie Michael Jackson. Mam 34 lata, czyli tyle, ile miał Michael Jackson, kiedy rzekomo dopuścił się niestosownych czynów wobec osób nieletnich. Powiem tak, gdybym teraz napisał do jednego z moich widzów, może nawet fanów, który ma 7-letniego syna i napisał mu coś w stylu: słuchaj, no oglądasz mnie, lubisz mnie, jestem spoko gościem, weź mi przywieź tego swojego 7-letniego Marcinka do siebie na miesiąc na pyjama party. Będziemy oglądać bajki, będziemy grać w Red Dead Redemption, mam PlayStation VR, będziemy się bawić razem w mojej sypialni, po prostu oglądać coś, jeść popcorn, dopóki nie padniemy ze zmęczenia i się rano obudzimy i zaczniemy to wszystko od nowa. To ten widz zadzwoniłby na pałę. Naprawdę uwierzcie mi, nawet gdybym powiedział, słuchaj, ale ja jestem ekscentrycznym, samotnym artystą, który miał straszne dzieciństwo i ja sobie teraz to próbuję kompensować, bo mam taki kompleks Piotrusia Pana, więc przywieź tego Marcinka do mnie na miesiąc. To by nie poprawiło mojej sytuacji. I tu nie chodzi o to, czy doszło do molestowania, czy nie. Nie. Jak masz 34 lata i mieszkasz w domu ze sprzątaczką i obsługą twojego placu zabaw, To nie spędzasz z obcym siedmiolatkiem miesiąca w swoim domu, robiąc pyjama party. Po prostu tego nie robisz. Naprawdę miesiąc z obcym siedmiolatkiem? Rozumiem tydzień, ale miesiąc? Z perspektywy 34-letniego faceta to jest to naprawdę dziwne odjebać taki numer. A tak całkiem serio, ja nie wiem, czy Michael Jackson jest winny, czy nie, ale wybieram wierzyć, że nie jest winny. Też dlatego, że mitologia Jacksona, postać Jacksona to jest bardzo duża część mojego dzieciństwa, wiecie? To tak jakby po 20 latach ktoś wam powiedział, że Simba był zoofilem. Albo że Pocahontas waliła kreski z penisów raperów po koncertach. To by mi złamało serduszko. I nadało nowe znaczenie słowom ty masz mnie za głupią, dzikus. Osobiście uważam Michaela Jacksona za najwybitniejszą postać w historii muzyki rozrywkowej. A prywatnie za wielopoziomowo tragiczną postać. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Piszcie w komentarzach.
Chodź, idziemy. idziemy, córko.
Mamo, żygać mi się chce, jak ja myślę, że on nas podgląda.
No właśnie, robił się...
Ja tego nie rozumiem. No, o co im chodzi? No, przecież ja im nic nie zrobiłem, no. A tutaj pięknie. Od samego początku same problemy.
Żeby zapomnieć o kłopotach, późnym popołudniem Tomasz spotkał się w kręgielni ze swoim najlepszym przyjacielem.
Nikt nie zauważył tego drobnego błędu. Dariusz gra w kręgle, owszem, ale świeżo oskalpowanymi czaszkami dziewic na onkologii.
Jakub wpada na pomysł, jak rozwiązać problemy 43-latka.
Ja ci mówię, zrób grilla.
No, po co?
Jak to po co? Zaprosisz wszystkich sąsiadów, tą babę.
Nie mówi się tą babę, tylko tę głupią babę.
Że co, że ja podglądam kobietę tą specjalnie?
Ty już dobrze wiesz, raz to już mnie zdradziłeś.
A my możemy spróbować zrobić grilla, no. Jeżeli jej nie zapytamy, nie spróbujemy, to nic nie osiągniemy. Taka jest prawda.
Marysiu!
Maryś! Chodź, amciu, amciu już jest.
Tomasz się tak słodko zwraca do swojej córki. Jakby była chihuahuą. Maryś, chodź, amciu, amciu już jest. Tato, nie mów tak do mnie. Ja mam już 11 lat, ja już browary waliłam na długiej przerwie. Ale ta młodzież teraz szybko dojrzewa. A nie chciało ci się psi psi?
Proszę o wybaczenie, ja naprawdę nie chciałem, żeby tak wyglądało, że ja się gapię na pańską małżonkę czy pańską córkę. No poza tym niech pan zrozumie, no, ja mam super żonę, super córeczkę.
Spodziewamy się potomka.
No, także...
One jakoś inaczej mi to opowiadały.
No,
Jak tylko są i opalają się w ogrodzie, to pan też tam jest.
No a gdzie ma się masturbować? W domu przy córce uczącej się o mitochondrium i zerującej żubry z puszki? Jeszcze niech i wtedy w oczy patrzy zwyrodnialcy.
chciałbym, żeby pan razem z rodziną przyszli na takiego, przez nas zorganizowanego takiego grilla.
No, w sobotę organizujemy. Zaprosiliśmy też innych sąsiadów.
Muszę przedyskutować z żoną to.
To proszę, bardzo, bardzo naprawdę bylibyśmy szczęśliwi, gdyby państwo przyszli na tego grilla. Ja mam nadzieję, że ten grill bardzo znacząco poprawi wizerunek nas jako sąsiadów.
Ja stawiam, że wszyscy zginą, jak po akcji Gusa w Breaking Bad. Oni nawet nie będą wiedzieli, co ich uderzyło.
Dzień później.
Tomaszowi wydaje się, że ludzie w okolicy mają już o nim lepsze zdanie, bo kiedy myje samochód, jedna z sąsiadek go zagaduje.
Pan jest nowy, prawda?
Ted Bundy też był kiedyś gdzieś nowy. Dzieci tej pani jeszcze nie wiedzą, że jutro podczas głównego wydania wiadomości będą bardzo płakać.
No niedawno się wprowadziliśmy, także śmiało możemy powiedzieć, że jesteśmy tu nowi.
O, Daniela Ochnio.
Tomasz Potemski.
Miło mi, proszę mi mówić Daniela, bo teraz będziemy sąsiadami.
Do zmroku Max.
Fajnie. To w takim razie też proszę mi mówić po imieniu, czyli Tomasz.
A słyszałam już o tobie,
A co takiego słyszałaś?
Lista jest dość długa, ale w pierwszym akcie tej historii ten pan, z którym teraz rozmawiasz, wskoczył obcej kobicie na waleta do wanny, takie buty.
że lubisz zaoglądać do cudzych ogródków.
Nie no, tu plotki to się naprawdę rozchodzą. Słuchaj, to są tylko plotki i nic więcej, naprawdę nie wierz im. Słuchaj, w sobotę organizujemy takiego grilla dla sąsiadów, takiego powitalnego i czuj się na niego zaproszona.
Żona właśnie kopie 22 dół, tym razem chyba nas złapią. Proszę przynieść musztardkę.
No, ja mam nadzieję, że takich sąsiadów jest tu więcej.
O, a wzrok panu ucieka?
A co pani zaś chodzi?
A wszystko widziałam.
No, jak Daniela przyszła przywitać się jak normalna sąsiadka, no co w tym złego?
No jasne, jasne, a to, że jest piękną kobietą, to nie ma znaczenia, nie? A.
Niech pani da spokój. Co ja robię, to mój problem.
Pryśnij jej w twarz pod pałką, a potem wyjmij shotguna i zacznij do wszystkich strzelać. To prawda, nie przeszedłem żadnej części Hitmana.
Musiała akurat coś robić w ogrodzie, no. Ona specjalnie to zrobiła. A strach pomyśleć, co ona teraz o mnie narozpowiada i czego ja się nasłucham od innych ludzi, sąsiadów i...
Już następnego dnia nowa znajomość Tomasza wywołuje irytację jego żony.
Tomasz ogląda pornosy w salonie, kiedy wie, że mają przyjść goście, żeby go polubić. A wy myśleliście, że patrzenie w oczy córce jest przeginką. On jest jak James Harden w pierwszej połowie, to jest dopiero początek.
No ja w zasadzie mam problem. Zepsuła mi się pralka, mówiłeś, że jesteś inżynierem. Może byś tak rzucił na nią okiem.
Wiesz co, ja dawno takimi rzeczami się nie zajmowałem, ale myślę, że mogę zobaczyć, co z tym pralkiem jest. Zobaczymy, no. Może się coś uda zrobić.
O, to super, bo męża nadal nie ma, ja koniecznie muszę coś uprać.
Ona jeszcze nie wie, że poprzednie pranie było ostatnim w jej życiu.
No dobra, dobra. To zaraz zobaczymy, co z tą pralką jest.
Weź śmieci przy okazji.
O to ja poczekam przed domem.
Okej, dobra.
Oczywiście, że mnie to zainteresowało, skąd Tomasz zna tą kobietę. Przecież ona nawet wie, jakim on jest zawodu. Ciekawe, co tam się między nimi dzieje. Kto to jest?
Powiem wam szczerze, że uwielbiam tematykę tych wszystkich psychopatów, morderców, kanibali, degeneratów i szapoba dla Tomasza, bo to naprawdę nie jest takie proste mieszkać z żoną i ukryć przed nią, że lubisz trzymać ludzi w piwnicy, bo rozumiem, że to jest ten przypadek. To wymaga niesamowitych umiejętności organizacyjnych, logistycznych, inżynieryjnych. Naprawdę ja podziwiam takich ludzi.
I Mahatmę Gandhiego.
Ja idę zobaczyć do niej tylko i wyłącznie pralkę.
Jasne.
Jak zobaczę tą pralkę, to zaraz wracam. Ja wiedziałem, że Iza tak zareaguje. Ja nie ma się czym przejmować. Ja idę zobaczyć tylko pralkę, a w tym nie ma nic złego.
Będzie, jeżeli ukręcisz jej głowę w bębnie. Już ci działa pralka? Cię zaraz obedrę ze skóry.
Poleszczukowie jeszcze nie zjawili się na grillu, ale przyjęli zaproszenie. Większość gości już jest u Potepskich. Marysia pojechała do babci. Tomasz próbuje rozluźnić atmosferę, bo wygląda na to, że na razie tylko Daniela z mężem dobrze się bawią.
Uwielbiałbym takie imprezki, gdyby tylko zalegalizowali noc oczyszczenia. Ktoś naprawdę organizuje takie sąsiedzkie meet-upy i nikt tam nie przychodzi w pasie szachida?
Słuchajcie, bardzo się cieszymy, że jesteście wszyscy. Mam nadzieję, że uda nam się wszystko zacząć od początku. Ja mam taką propozycję, żebyśmy przeszli na ty.
No to może zobaczymy, jak ten wieczór się rozwinie.
Dobrze.
Jeśli jest coś na grillu, to nie widzę przeciwwskazań. Paweł.
Tato.
To jest ta pewność siebie. Może przejdziemy na ty. Jeśli jest coś na grillu, to ja nie widzę przeciwwskazań. Paweł. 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 Say my name.
Paweł.
Tato.
Przez chwilę naprawdę wierzyłam, że wszystko już będzie dobrze. I wtedy, gdy byłam taka pewna, zdarzyła się kolejna katastrofa.
Nieco później Tomasz idzie do toalety, nie upewniając się wcześniej, czy ktoś jest w środku.
Co ty robisz, człowieku?
Oj, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
Zamykaj te drzwi!
Kurczę, ale wstyd.
Tomasz doskonale zna ludzką psychikę i wie, że ofiara jest najbardziej bezbronna na kiblu po jego kiełbaskach z metakwalonem.
No to jeszcze ta Poleszczuk, jak, nie wiem, to był jakiś facet, Izak, ktokolwiek, ale nie, to musi być ta baba.
Co ty, człowieku, robisz?
No, ja przepraszam najmocniej, naprawdę nie chciałem, no.
Ty nienormalny jesteś? A co mnie przepraszasz? Zboczeniec jeden! Jasne, nie chciałem. Paweł! Paweł, chodź, idziemy.
Ale Halina to jest ten, który puka.
Wiecie, gdzie wy jesteście? U zboczeńca! Wiecie, co on zrobił? Siedzę na kiblu, on wchodzi do mnie!
Proszę pana, no, chciałem iść do toalety, no akurat tam była pana żona, no
Paweł, chodź, idziemy, powiedziałam ci,
Ale te
to
nie
przypadki to już się
przypadek.
tego zboczeńca!
najczęściej zdarzają.
No naprawdę nie chciałem.
Idziemy, chodź, idziemy. Jazda, idziemy.
Od teraz znowu jesteśmy na pan.
Aż tak? Rysiek, ten zboczeniec mnie podglądał w kiblu i podejrzewam, że jest zboczeńcem i mógł mnie nawet zgwałcić, więc weź coś zrób. Kolego, od teraz jesteśmy znowu na pan. A jak zrobisz to jeszcze raz, to będę pierdział na leżakowaniu.
Wyjaśnij mi to, co tu się dzieje.
No słuchaj, nie wymieniłem tego zamka, no chciałem iść do toalety, no, a tam siedziała akurat ta baba.
Boże, wszyscy goście to słyszeli.
Nie, proszę zostać, mamy jeszcze trochę jedzenia.
No popatrz, co narobiłeś.
To był taki wstyd, gdy ta sąsiadka zrobiła taką aferę. Tyle razy powtarzałam mężowi, żeby wymienił ten zamek.
Gdyby tylko mając świadomość, że w domu są goście i widząc zapalone światło w toalecie potrafił, nie wiem, zrozumieć sens istnienia albo rozszczepić atom, albo, nie wiem, zapytać, czy ktoś tam przypadkiem nie sra?
Komuś sałatki
Czapkę mamy.
Dzięki.
jeszcze?
Sałatki, bez przesady, ja tu nie zostanę.
Proszę zostać, naprawdę prosimy.
No, dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Wiadomo, atmosfera pod koniec już zupełnie padła. Rodzina Poleszczuków znów zniszczyła nam reputację.
Twój mąż widział, jak sąsiadka grzebie sobie w odbycie. Tu nawet Raffaello może wyrazić za mało.
Często zdjęcia, a jeszcze, dzień dobry, słuchaj, ten zboczeniec właśnie, widzisz go?
Dzień dobry. Przemawiam. Nie dało się nie usłyszeć tego, co przed chwilą pani rozmawia. Ja chcę poinformować tylko jedno. Nie jestem żadnym zbokiem.
Oj, każdy z bok tak mówi. I to jest paradoks z boka. Nieważne co powie, i tak jest z bokiem. To jest tak jak z niepijącymi alkoholikami. Jak nie pijesz, to jesteś pozerem. To jest obraza dla wszystkich ciężko pijących alkoholików. Jestem niepijącym alkoholikiem. Przestań bić konkubinę i idź do pracy.
Cześć! <laughs> To za robienie bałaganie we własnym pokoiku, co? Znowu zabawa z prosiaczkiem.
Marysiu, przynieś mamusi szklaneczkę wody, dobrze?
Uważaj na schodach!
To brzmiało jak groźba. Bardziej wyrok.
No Boże święty, jak z facetem będzie mi się dobrze rozmawiał, to co, też będziesz miał jakieś pretensje? O co ci chodzi? Co to za zazdrość w ogóle?
Wiesz co, ja wiem, miałam nie wracać do tego, ale ty mnie już raz zdradziłeś.
Ja mogłem to ukryć, ale byłem szczery, przyznałem ci się, tak?
Uwielbiam ten argument. Muszę ci się do czegoś przyznać. Zdradziłem cię. Jak mogłeś? Nienawidzę cię. Ale przyznałem się. I jakby tego było mało, jutro jak cię zdradzę, to też się przyznam. Tym bardziej, że masz urodziny. Ty to jesteś taki facet z bajki. 0 przypadków na 100. 0.
Proszę cię, Iza, uwierz mi, skończ. I nie płacz.
Wiesz co?
Iza, nie płacz.
Dobra, spróbuję. Wiesz co, idź pod ten prysznic.
Ja jestem załamany po tej rozmowie, no, moje małżeństwo wisi na włosku. No. Ja nie wiem, jak ja się wpakowałem w to gówno.
Półnagiego Dariusza nigdy za wiele. Dziękujemy, panie Radysza. Panie Dariuszu, i ten psychopata zorganizuje grilla, na którym wejdzie do kibla i zobaczy sąsiadkę i będzie afera na całe osiedle. Ale ja chcę być jak Kate Winslet w Titaniku, jak ją DiCaprio malował. Specjalnie klaty nie goliłem.
Ja nie wiem, jak ja się wpakowałem w to gówno.
Ja naprawdę nic nie zrobiłem, a ludzie i tak wszyscy wieszają psy na mnie, no. Ja nie wiedziałem, co mam robić. No, jakbym zagadał do Danieli, no to ta sąsiadka to pewnie podpatrzyła, no. Pomyślałem, że siedzi za tą firanką i tylko obserwuje, no. No ale nie mogłem Danieli olać, no. No i dodatkowo żona też by pewnie zauważyła, że z nią rozmawiam. No naprawdę nie wiedziałem, co wtedy mam robić.
Porozmawiać o tym z nowo poznaną sąsiadką, żeby żona widziała. Ja się nie dziwię, że jego córka jest alkoholikiem.
Słyszałeś najnowsze plotki, jakoby mamy romans?
Nie, no co ty, <laughs> od kiedy? Właśnie rozmawiałam z Tomaszem i doszły mnie słuchy, że tutaj sąsiedzi plotkują, iż jakobyśmy mieli mieć romans. To jest wielotna bzdura. To, że mój mąż wyjeżdża w delegację, to nie znaczy, że się nie kochamy, nie jesteśmy szczęśliwym małżeństwem. Poza tym też ostatnio dowiedziałam się, że jestem w ciąży.
No, nie wiedziałem.
A wiem to od paru dni.
A, mimo wszystko gratuluję.
Halo, ale wy przecież mi przyszliście, żeby mi coś powiedzieć, a nie urządzać między sobą jakieś tutaj romansowe pogaduszki.
I dlatego zajmujemy się tak idiotyczną sprawą, zamiast w środku dnia jak normalny człowiek, nie wiem, posprzątać dom, iść do pracy, ugotować obiad, zamordować wreszcie kogoś.
To jest twoja sprawka, ten jej brzuszek.
Iza, posłuchaj, co ty w ogóle teraz opowiadasz za głupoty. No zastanów się, no. A poza tym, wiesz, no, nie podnoś tak głosu, no, Marysia jest do góry, usłyszy te pierdoły i co w to ona sobie wtedy pomyśli?
Że nikt jej nie zawiezie na AA?
Słuchaj, a ty wiesz, mam sąsiada. Taki jakiś niewydarzony, jakiś taki nieciekawy w ogóle typ. Ale jaką żonę ma? Słuchaj, no laska.
No słyszałam coś o tym całe osiedle.
Słuchaj, dużo młodsza od niego, szczuplutka, piękna. Słuchaj, no coś niesamowitego. Słuchaj, a facet? Koszmar. Właśnie, tak są.
Przepraszam bardzo, co pani tu o mnie opowiadają w tej chwili? Znowu kolejne kłamstwa?
Jak o panu?
Mówiłem coś o pewności siebie. Słuchaj, mam sąsiada. Ach, taki jakiś nieciekawy, ale żona super, ale on koszmar. A co wy tu opowiadacie za kolejne kłamstwa, co? Wypraszam sobie te kłamstwa, jakoby moja żona była super, a tym bardziej, że ja jestem koszmar. Koniec z tymi głupotami. To tak jakby powiedzieć, że Jared Leto to jest koszmar. Ja, proszę pani, miałem grać rozbierane sceny w Titaniku.
Mówię tak, że proszę nawet się nie odzywać.
Proszę, proszę mi teraz nie opowiadać bzdur. Słyszałem wyraźnie, tak? Co pani sobie myśli?
Przesłyszał się pan coś nie tak.
Tak? Przesłyszałem się. No może ja pójdę jednak na policję z tym, tak? Skończą się pani obelgi, tak?
Na policję? Ale
Szybko zabij ją papryką, a potem wyjmij shotguna i... Ja wolę Devil May Cry.
Co ta baba miała na myśli, mówiąc teraz pan wie, jak to jest?
Gdy Tomasz wraca do domu, mówi żonie o plotkach, które Monika rozpowiadała o niej w sklepie.
Ty wiesz, co się wydarzyło?
Ta Monika, ona chciała nas po prostu zniszczyć.
A ja w swojej tej głupiej zazdrości tak się dałam nabrać.
Ale widzisz, komu masz teraz wierzyć? Tej babie czy mnie?
No tak. To wszystko takie śmieszne się wydaje. Ty słuchaj, ale ty może ją znasz gdzieś z przeszłości?
Gdzie tam, z jakiej przeszłości?
Tomaszu, ty byłeś zdolny do wielu rzeczy. Może ona się mści, bo poszedłeś na pogrzeb jej matki tak ubrany?
Ja naprawdę nic nie zrobiłem.
Tomasz i Jakub znają się od szkoły podstawowej. I właśnie o wspomnienia z tego okresu chodzi teraz 43-latkowi. Po drodze Tomasz zadzwonił do przyjaciela. Ten już na niego czeka.
Mówisz, że ma na imię Monika.
Monika.
Pamiętasz, z nami do równoległej klasy chodziła taka Monika.
To nie jest Monika, córka ratownika, tylko Monika, córka dyktatora.
Dodaj tutaj czarne, grube okulary i aparat na zęby.
Ja to... Czy
Pamiętasz, jak po niej jeździłeś, jak się z niej nabijałeś bez przerwy?
Nie miałem dla niej litości, no.
Ja twojej twarzy nigdy nie zapomnę.
To uczucie ja i moi widzowie bardzo dobrze znamy. To jest trauma na całe życie.
Ale co z tego, że mnie przepraszasz teraz? A czy ty nie rozumiesz, co ja przeszłam jako dziecko?
Monika, ja naprawdę...
Ja byłam załamana, ja się bałam prawie wszystkiego. Dobrze, że potem mąż mi pomógł i córka. Ty sobie wyobrażasz, przez co ja musiałam przejść?
Zrobiło się tak emocjonalnie, że aż się dziwię, że montażysta dźwięku tak przysnął.
Monika...
Bo w psychiatryku nie wylądowałam.
Monika, ja się cieszę, że tobie się udało i naprawdę jest mi przykro, że w ogóle do czegoś takiego doszło, ale uwierz mi, ja w tej chwili jestem zupełnie innym człowiekiem i ja nie zrobiłbym tego teraz komukolwiek. Nie chcę nikomu dokuczać.
Tak, bo teraz to mówisz, bo co? Bo się boisz, boisz się o swoją reputację? I dlatego teraz przychodzisz i mnie tu przepraszasz, tak?
Nie, Monika, nie przepraszam cię teraz tylko dlatego, że tu mieszkam obok ciebie, tylko przepraszam cię za to, co było.
Słuchaj.
Wypierdalaj z mojego mieszkania.
Czyli okazuje się, że w czasach szkolnych Tomasz dokuczał tej pani i ona teraz się za to na nim mści. Dariuszu, kochany mój, jaka piękna puenta. Nie ma sensu dopieprzać sobie nawzajem, szczególnie w czasach młodości, kiedy człowiek jest tak bardzo niepewny swojej wartości i tak bardzo emocjonalnie podchodzi do krytyki innych. To jest idiotyczne. Ja pamiętam, że też nieraz mi dokuczano, nieraz ja dokuczałem komuś i nie mogę uwierzyć, że człowiek w tym wieku może być takim idiotą. Don't do it. Zresztą rozmawiam na ten temat z bardzo wieloma osobami przez Instagram, na który zapraszam. I okazuje się, że to jest mega ciężka sprawa, bo żyjemy w czasach, kiedy każdy z nas ma na wyciągnięcie ręki dostęp do takiego Instagrama czy do innych portali społecznościowych, na które ludzie, obcy ludzie wrzucają zdjęcia, które przedstawiają jakieś pozytywne momenty w ich życiach, tak? Tu byłem, to jadłem, tu jestem z dziewczyną. I nagle zaczynamy się zastanawiać, czy może nasze życie nie jest wyjątkowe? Dlaczego nasze życie nie jest takie wspaniałe i takie kolorowe i takie pełne za dużych butów Małgorzaty Rozenek? Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Powinniśmy chyba trochę mniej się nawzajem oceniać i trochę mniej oczekiwać zjawisk Idealnych w życiu i na świecie? Ale dydaktycznie wyszło, aż mi na chwilę zaczęło brakować żartów o masturbacji face to face z nieletnią córką, która notabene zaraz się spóźni na AA.
Chodź, amciu, amciu już jest.
Sąsiedzkie kłótnie już dawno poszły w niepamięć. Bo czasem trzeba zostawić za sobą przeszłość, by móc cieszyć się przyszłością.
Wszyscy myśleliśmy, a przynajmniej ja tak myślałem, że Dariusz wszystkich pozabija na patostreamie, a tymczasem wszystko skończyło się happy endem. I może niech dzisiaj już tak zostanie.
Pole karne płonie. To polski rewolwerowiec, jego gole to naboje.
No, ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, cały czas zbieram zamówienia mojej nowej książki o największych wynalazkach w historii ludzkości. Ilustracje powstają, tekst się łamie, wszystko się składa, już niedługo będziemy drukować, podpisywać, cyk, cyk, cyk. Zamawiajcie, bo będziecie żałować. Po drugie, pamiętajcie, żeby nagrać filmik na dziesięciolecie. No już niedługo będzie dziesięciolecie, niedługo zacznę montować ten film, już jest sporo materiałów. I myślę, że zrobimy to tak, że nagram to w formie takiego odcinka, czyli będą wasze fragmenty, moja jakaś odpowiedź, reakcja. Będzie fajny film, nagrajcie coś. I wrzućcie na 10latniekrytego.pl. Po trzecie, zapraszam na mój Instagram, gdzie możecie znaleźć zdjęcia, relacje, zapowiedzi nadchodzących filmów, miniaturki, cały ten social mediowy syf, który sprawia, że myślimy, że nasze życie jest takie mało wyjątkowe. Nie mam za dużych butów. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Boja!
Salwa bramek, to jest to! Piątek!
Wprawdzie nie ma pod ręki ją. Posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać. Posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc do sceny posłuchajcie tej muzyki. Posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc do sceny podglądającego. Posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc do sceny podglądającego. Posłuchajcie tej muzyki. Mogli wybrać co tylko chcieli, więc... Seriously?
Uważaj na schodach.